A ja nie trafiłem. Okej, ta trasa jest trochę dłuższa, pójdzie łatwiej. Powinno pójść łatwiej. I jata z nami się ściga. Z nami konkuruje. Dobra, w takich sytuacjach, tak, kiedy już mamy e, komunikat too slow, tak, czyli za wolno, lepiej sobie odpuścić dalsze slalomy, lepiej trochę e, przyspieszyć, tak, i szybciej nabić te punkt, niż tam liczyć na to, że tam dwie setki więcej nam wpadną za to, że będziemy tam sobie mozolnie slalomować. Proszę bardzo. Wiele nie zrobiłem, a sześć koła prawie wpadło. Tak samo tu. Prędkość jest czynnikiem znaczącym, jeśli chodzi o drifty. Mustang się rozbił. Oj kolego, ty chyba nie wygrasz tych wyścigów. Okej, wszystkie trzy wyścigi sponsorskie mam z głowy. Teraz jedziemy tuningować Mazdę. Sprawdzimy na mapie, czy się pojawi ten durny U R L. U, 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 u. Jeszcze nie. Dobra. E, jesteśmy tutaj, to sprawdzimy w sklepie z częściami, czy jakieś części do ulepszenia mamy Mazdy. Czy czegoś nie zapomniałem. Jeśli nie, to jedziemy do body shopu i wszystkich innych shopów. No come on.
Yo, stock is for suckers.
Wszystko mamy.
To rule the streets, you need something special under the hood.
Wszystko mamy. To jest głupie, że nie można sprawdzić, tak?
Get all the performance parts you need right here to turn your kitten into a tiger.
W jakiś szybszy sposób, czy wszystko mamy. Turbo jest jeszcze zablokowane. Okej, wszystko mamy. Jedziemy do body shopu i robić tuning wizualny. Yeah, coś to na pewno część z was, dużo z was korzystało. O, fajnie. Po raz kolejny Hillary gra. Tuning wiejski robić jedziemy. I ziu. Upsi daisy.
Sprawdzimy, czy ta kasiora się nie zespawnowała. Nie. Zium. Okej, koniec tam.
Check it out.
Jedziemy, tuning wizualny.
Spoilers, side skirts, you name it.
Ile mam zderzaków? Raz, dwa, trzy, cztery.
The Body Shop will make your ride stand out from those stock cars.
Cztery? Zawsze myślałem, że trzy. Snajper odpadasz, Ace, Rohan na pewno, Orion też. Chyba Ace, co wy na to? Chyba Ace. Czemu nie mogę? A, mogę. Scrollem. Scrollem. Ace czy Sniper? Sniper, tak. Sniper nie. Sniper wygląda niczego sobie. Wygląda jak pług śnieżny. Ten wygląda ładnie z boku, ale pff, z przodu wygląda masakrycznie. Samo tutaj jak jakiś kurde Ace'a. Ace'a montowałem też w Nissanie dwieście czterdzieści S X. Dużo osób robi właśnie coś takiego, że montuje różne, różnego rodzaju, tak, zderzaki. Ja tego nie będę robił. Pierdzielę, jak montuję um, jakiś konkretny body kit, tak, znaczy jeden konkretny zderzak z przodu, no to do zestawu montuję, tak, tu też Ace'a. Może będzie na to krzyczeć, ale jeśli chodzi o właśnie montowanie tych części, zawsze idziecie na sam dół, bo część z nich ma właśnie, jest nowszych może być. A w grze jest coś takiego visual rating, który się tutaj wyświetla, określony poprzez gwiazdki. Nowsze części odblokowane później mają wyższy visual rating, tak? Więc nowe części, które będą odblokowane później, nowe zestawy spoilerów, będą zwiększać tam jeszcze bardziej visual rating. Będą bardziej go podnosić niż te spoilery. Co prowadzi do takich kretynizmów, tak, że będziemy zmuszani praktycznie rzecz biorąc tak do zmiany części na inne, mimo że na przykład będą one brzydsze i nie będą nam się one podobać. No i dobrze, wymieniamy snajper. E, snajper, <laughs> ha, czym ja pieprzę. Spoiler. Spoiler generalnie rzecz biorąc, który mi się zawsze podoba w samochodach, to jest ten. Tylko on generalnie rzecz biorąc do Miaty nie pasuje, bo Miata wygląda... Hmm. Rocker. Jakiś delikatny spoilerek, co? Ten? Holender. Wiedziałem, że będę miał problem z tuningiem tej Mazdy. O, ty jesteś fajny, delikatny. Ty jesteś tandetny. Ty też. Chociaż przypominasz trochę spoiler z późniejszego etapu gry, który jest fajny. No nic, muszę tutaj coś wykombinować, nie? Ten? Nie no, trzoda. Może ten? Ale kibel. Zamontujemy ten mały.
Maski, znowu zjeżdżamy na dół, o widzicie? Tutaj mamy maski z samego dołu, bo dwa razy były blokowane. Mamy sześćdziesiąt sześć gwiazdkę, a wracamy pięćdziesiąt sześć, dziesięć razy więcej, więc tutaj trzeba wybrać jedną z tych. No, nie trzeba, ale lepiej wybrać, tak? Żeby sobie podwyższyć visual rating. No i znowu, może mi by się bardziej podobała jedna z masek tutaj stąd, na przykład ta z dziurą czy coś. Ale nie, no tutaj po kosztach będę jechał, tak? Więc zamontuję tą maskę. Wloty powietrza. I znowu, te wloty chyba też dwa razy były odblokowane? Nie, raz. Wloty też jakiś delikatny. Ty nie. Ty też nie. Kuźwa. Wlotów nigdy nie lubiłem. Zwłaszcza w takich samochodach jak Mazda. Oj, Jezusie, ale zostanę pojechany za wizualny tuning tego samochodu. Co to jest za wlot kretyński? O, ten jest dobry. Wentylacja ukradziona z bloku. Cholera. Ta pasuje do maski ten wlot. Światełka. Co Mazda tutaj ma do zaoferowania? Te światełka, bo te wyglądają, przymulają. Brewki są, niektórych samochodów pasują, do niektórych nie. Do Mazdy nie pasują. Mazda lepiej wygląda, jak ma wyszczerzone oczy. Ślepia. Tutaj zamontujemy te światełka. Lustereczka. Krągłe. He. Te. Końcówki wydechów. Tutaj nigdy nie wybrzydzałem, tak? Zawsze te największe. Kółka. Ej, ale obróć jakoś sensownie ten samochód. Rozmiary lepiej. No właśnie. Czyli tutaj nie, B B S-y. Nie. Teraz zablokowane. O Z. Jak ty będziesz wyglądać na tych kołach? O Z. Dobra, O Z Titan. Na razie pasuje. Ewentualnie właśnie kółka undergroundowe. Rota. Jak to będzie wyglądało na tych kołach? Te są fajne. Battle siedemnastocalowe i nawet pasują do tego samochodu, do tego koloru. Albo te. Rota Circuit. Nie, weźmiemy Battle. Chyba że Worka jeszcze coś tutaj jest. Nie, Worka nie. Weźmiemy te roty, bo ja nie korzystałem z nich, a one tutaj fajnie się prezentują.
Kółka mamy. Um, karbon, o, tego nie sprawdziłem, głupi jestem, głupi jestem, dopłaciłem. Właśnie, lusterka karbonowe, no, podwyższają nam tutaj. A, fuck, i generalnie rzecz biorąc nawet zobaczcie, wszystkie lusterka dostępne. Dlatego ja sobie je daruję, wiecie wam? Co wam powiem, musimy zdobyć samochód na jedną gwiazdkę. Już to zrobiliśmy. I tyle, jeśli chodzi o ten tuning wizualny, tak? Te karbonowe lusterka. O, fuck me. Może zamontujemy. Tysiaka mam za nie dać. Fuck you. Tyle, jeśli chodzi o tuning wizualny. Na drugim stage'u. Tak? Dostali, mamy jedną gwiazdkę. Teraz to potwierdzone zostanie przez, przez informację o D V D. Jest. D V D. Jest D V D. Świeci się tam. Najpierw jednak magazyny.
The guys from Bayview's Best are filming their next flick tonight. Bring it home, and you'll get in their movie for sure.
Malowanie samochodu. Akcesoria. Wszystko generalnie rzecz biorąc później. Haha, w tej, na koniec stage'u trzeciego, ale jestem wredny. Przez taki długi okres będziecie musieli oglądać nie do końca stuningowaną Mazdę. Przykro mi. Um, teraz magazyny. O co chodzi z magazynami? To już mówiłem, trzeba zjechać z tego punktu i zdążyć na czas, zanim uciekną reporterzy. No tutaj lepiej ustawić się właśnie wyjazdem. Podładować sobie trochę nitro. Wcisnąć Enter. Mam dwie minuty. Zaakceptować. Szybciutko wybrać mapę. No, come on, bitch. Zaznaczyć G P S-em, żeby się nie zgubić. I ciśniemy. Nie żeby te czasy były jakieś okrutnie małe, tak, na dojazd, ale to się przydaje później, tak, kiedy na późniejszych stage'ach, tak, jak przygotowanie się. A tym bardziej osobom, które mają czasami problemy z prowadzeniem własnego samochodu. Boom. Warto czasami um, zrobić jakiś fajny motyw. O. Może będziemy mieć ładnie, ładne zdjęcie już bez e, potrzeby zabawy, tak?
Nice, you just scored the cover of Turbo.
Lubię już takie akcje odpierdzielać.
Hey, you're gonna like this. Get your ride into the zone and move it around while changing the angle of the camera. When you're happy with the setup, press the camera button and take the shot. What you snap will show on the cover of the next mag. Now get at it. You don't have all night.
Tak, Rachel nam tutaj podpowiedziała. Teraz mamy możliwość tak e, ustawienia się, jeśli chodzi o zrobienie zdjęcia. Ten jaśniej, jasna ramka to jest obszar okładki.
Um, w sumie to ujęcie, które mamy teraz, jest bardzo fajne. Pierwsze, co robimy właśnie, staram się jakiś fajny numer odwalić dojeżdżając tam, tak? Bo czasami możemy strzelić takie zdjęcie samochodu w wyskoku, właśnie w poślizgu, paląc gumę. Tutaj prawie mi się udało. Także zaczynamy od właśnie obrotu kamerami, żeby znaleźć jakieś fajne ujęcie. To jest fajne. Tutaj pasuje do tego ujęcie z Japan Tuning. Może nawet go użyjemy. O, albo tego. Nie, to jest trochę za duże. Albo może? O, albo takie. Tu mam możliwość show off. W show offie możemy otworzyć drzwi, maskę silnika, maskę bagażnika, żeby pokazać audio, żeby pokazać silnik. Teraz tego nie będziemy robić. Control car to oczywiście możemy poruszać się. I w opcji Control Car możemy przejechać się po całym mieście. Nie musimy robić zdjęcia tutaj. Jak mi się podobają te ujęcia, które tutaj są, tak? Ten Japan Tuning, dlatego ja trz, strzelę sobie zdjęcie do turbo. Zapisujemy sobie na pamiątkę, żeby później móc oglądać. Lubię właśnie w ten sposób bawić się z magazynami. Um, tutaj przy... Tu, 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 tu będzie D V D, my jedziemy tutaj. Magazyn drugi zaliczyć, bo za to też dostajemy kasiorę, tak? Więc, więc nie ma co się, co się szczypać. Teraz tak, rozładowałem nitro i nie mam nowego nitro. Teraz co zrobić, żeby to nitro doładować? Można spróbować zrobić J-turna, czyli wywalić się na ręcznym. Nie uda się. Ha! Nie, Mazda jest za słaba na razie. Najłatwiejszym sposobem, żeby zrobić, doładować sobie nitro, jest wykręcenie trzysta sześćdziesiąt. Proszę bardzo, jedna. Druga. Mazda całkiem fajnie to robi. Trzecia. Chyba trzy naraz możemy robić. I to nam wystarczy, tak? Takie nitro. Będzie nam brakować, to śmigając sobie doładujemy. To znowu mam dwie minuty. O Jesus, do Beacon Hill trzeba jechać. Jedziemy do Beacon Hill. A potem D V D. Z D V D jest to samo, tyle że nie trzeba jechać na czas. Bo spełniliśmy jeden warunek, tak? Przy magazynach warunkiem, żeby trafić na kładkę, jest dojechanie na czas, tak? Przy D V D warunkiem, żeby trafić na kładkę, jest e, zbudowanie auta ocenionego na przynajmniej jakąś tam ilość gwiazdek, tak? Więc tutaj nie trzeba później dojeżdżać. W miejscu, gdzie jest gwiazdka, jest już aparat. No serio? No skieruję tamtędy? Jestem człowiekiem przewrotowym, graczem przewrotowym, pojadę tędy.
Nie ma żadnego bonusu generalnie rzecz biorąc z tego, że dojedziemy tam na czas. Do tego nie ma co się chełpić tym, że dojechaliśmy z takim takim czasem, no chyba że dla kogoś to jest wyznacz wypaśności. Tutaj zdjęcie jest fajne, bo można... Um, where is it? Oh, here. Ale zdupczyłem. No co jest? No właśnie. Aha. No dobra. Ja tu chciałem sobie robić zdjęcia, a nie, bo tamto zdjęcie się robi tam. Właśnie w takich głupkawych miejscach, tak, są takie właśnie już um, domyślnie wykonane okładki, tak? Czasami nie, nie dane nam będzie robić zdjęcia. No i tyle. Zostało D V D.